Ewa i Peter Stratenwerth od wielu lat prowadzą gospodarstwo ekologiczne w miejscowości Grzybów na Mazowszu. Posiadają 28 hektarów ziemi z przeznaczeniem pod uprawy ekologiczne. Zdecydowaną większość areału zajmują łąki i pastwiska, które stanowią bazę wyżywieniową dla utrzymywanych w gospodarstwie zwierząt. A wszystko zaczęło się jeszcze w latach 90.
Ekologia zaczęła się od tego, jak mąż w kwietniu 1989 roku przyjechał starym, używanym samochodem ze Szwajcarii. Był urzeczony polską przyrodą, polską bioróżnorodnością, tym, że ciągle są miedze, że ludzie pracują razem, że to wygląda zupełnie inaczej niż w Szwajcarii, która szła wtedy w kierunku takiego rolnictwa trochę wręcz przemysłowego. Zaczęliśmy prowadzić zarówno gospodarstwo, jak i przetwórstwo. Tutaj przede wszystkim pracuje w tym Peter. Natomiast ja się zajęłam taką działalnością trochę społeczną i edukacyjną. Stworzyliśmy Stowarzyszenie Ziarno i Ekologiczny Uniwersytet Ludowy.
Takich gospodarstw ekologicznych zajmujących się produkcją ekologiczną i przetwórstwem jest w Polsce bardzo dużo. To nie tylko zarabianie pieniędzy, ale także sposób na życie.
Pamiętam, że jak właśnie początek lat 90. to była taka mała nisza, chociaż muszę powiedzieć, że widać było, że to zainteresowanie rośnie i to dodawało nam trochę skrzydeł, bo widzieliśmy, że czasami mamy z małymi dziećmi przyjeżdżają z drugiej części Warszawy albo osoby, które cierpiały na różnego rodzaju schorzenia, specjalnie przyjeżdżają po te produkty. W tej chwili to się robi już, można powiedzieć, trochę trendy, czy staje się modne i to jest dobra moda, dlatego że wobec tych różnych zagrożeń związanych z utratą bioróżnorodności czy zmianą klimatu, to to, że zmieniają się nawyki żywieniowe, czy to, że od kiedy weszliśmy do Unii, to się oczywiście także wiązało z dopłatami rolno-środowiskowymi, ale że liczba gospodarstw kilkudziesięciu, jak zaczynaliśmy, wzrosła do 26 tysięcy chyba w 2014 roku, to jest ogromna zmiana. Natomiast dalej potrzebna jest nasza praca, zarówno praca jako tych producentów, bo wytwarzamy sery tą metodą, co Peter nauczył się w Szwajcarii, czy wypiekamy chleby, ale też cała działalność edukacyjna, społeczna, żeby dokonać pewnej zmiany społecznej, to naprawdę trzeba jakiegoś dużego, szerokiego wysiłku, a także budowania różnych form współpracy, sieci współpracy.
Polska chce zwiększyć powierzchnię upraw ekologicznych i dążyć do osiągnięcia ponad miliona hektarów upraw ekologicznych do 2030 roku.
Rolnictwo ekologiczne to jest przede wszystkim najbardziej wyselekcjonowana, najbardziej elitarna forma produkcji rolnej i przede wszystkim ważne jest, żeby też konsumenci korzystali z produktów rolnictwa ekologicznego, bo jest to absolutnie bezpieczna żywność, jeśli chodzi o produkt ekologiczny, wytworzona w najlepszych warunkach, pod ścisłą kontrolą. Stąd konsumenci, wybierając żywność ekologiczną, produkty rolnictwa ekologicznego, mają pewność, że rzeczywiście jest to produkt najwyższej jakości.
Rolnicy stosujący w produkcji rolnej metody ekologiczne już od 2004 roku otrzymują wsparcie w ramach wspólnej polityki rolnej w postaci płatności ekologicznych do powierzchni upraw w okresie konwersji oraz do powierzchni gruntów już ekologicznych. Od 2023 roku wsparcie to będzie kontynuowane w ramach interwencji Rolnictwo Ekologiczne Planu Strategicznego WPR i będzie obejmowało powierzchnię upraw rolniczych, warzywnych, zielarskich, sadowniczych, paszowych na gruntach ornych i trwałych użytków zielonych.
Dofinansowanie ze środków europejskich jest skierowane przede wszystkim do powierzchni upraw rolnictwa ekologicznego. Ono było do tej pory realizowane i będzie również realizowane jeszcze w znaczniejszym stopniu, jeśli chodzi o plan strategiczny wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027. Ale to jest jak gdyby jeden element i tutaj na co zwracam uwagę mocno i chciałbym to bardzo mocno podkreślić, że chcemy też również wspierać, aby produkty rolnictwa ekologicznego trafiały do przetwórstwa ekologicznego i żeby one finalnie znalazły się na półkach sklepowych. Bo najgorszym rozwiązaniem byłoby to, jeśli by te produkty wytworzone przez rolników w reżimie ekologicznym trafiały do masy produktów konwencjonalnych. Stąd między innymi w Krajowym Planie Odbudowy, ale i w wspólnej polityce rolnej na następne lata zwracamy bardzo mocno i preferujemy przetwórstwo produktów ekologicznych.
Nowymi rozwiązaniami, jakie zostaną wdrożone w ramach planu strategicznego, są dodatkowa płatność do powierzchni upraw zadeklarowanych pod postacią premii za zrównoważoną produkcję roślinno-zwierzęcą, płatności dla rolników posiadających do 10 hektarów. Będzie to nowy pakiet Małe gospodarstwa z uprawami ekologicznymi. Rolnicy będą mogli otrzymać płatności ekologiczne w jednakowej wysokości do każdego hektara upraw ekologicznych bez względu na uprawę. Jeżeli rolnik będzie ubiegał się o płatności do upraw paszowych lub do trwałych użytków zielonych, to będzie musiał posiadać odpowiednią ilość zwierząt gospodarskich w obsadzie co najmniej pół sztuki w przeliczeniu na dużą jednostkę przeliczeniową inwentarza na hektar.
Natomiast premia za zrównoważoną produkcję roślinno-zwierzęcą będzie dostępna dla tych rolników, którzy zapewnią w swoim gospodarstwie obsadę zwierząt na poziomie co najmniej pół i nie więcej niż półtorej sztuki w przeliczeniu na dużą jednostkę przeliczeniową inwentarza.
Nie ukrywam, że taką perspektywą dla nas najważniejsza to była właśnie ta kolejna perspektywa budżetowa, czyli Krajowy Plan Strategiczny, który już mamy w cudzysłowie klepnięty przez Komisję Europejską jako jeden z krajów właśnie w Unii Europejskiej. Ten bardzo duży, bo tworzący jest trzon europejskiego rolnictwa, ale mamy już go zatwierdzony. I co najważniejsze, rolnictwo ekologiczne zostało wyjęte z pierwszego filaru, włożone do filaru drugiego, czyli po te środki będzie zdecydowanie mniej biurokratyczne, będą zdecydowanie bardziej dostępne dla rolników. Nie ukrywam, że chcemy przede wszystkim zachęcać do tego, żeby rolnicy przechodzili na tak zwany system rolnictwa ekologicznego, rolnictwa, które jest certyfikowane od samego początku, czyli od pola do samego stołu, ale co najważniejsze, są zdecydowanie większe środki na tak zwany okres konwersji, czyli okres przejściowy w rolnictwie ekologicznym przy produkcji roślinnej. No i nie ukrywam, że też będziemy szukać właśnie i prowadzić takie działania, które będą powiązane właśnie w produkcji i roślinnej z produkcją zwierzęcą. Więc to będą stawki wręcz sięgające od 1,5 do 3 tysięcy złotych do jednego hektara i to powinna być główna zachęta do tego, żeby właśnie rolnicy przechodzili w tak zwany system rolnictwa ekologicznego. Mamy w tej chwili około 3% w tak zwanym rolnictwie ekologicznym. Chcemy dobić do poziomu, który się zobowiązaliśmy w Komisji Europejskiej, czyli do poziomu przekraczającego 6%, czyli chcemy podwoić, ale przede wszystkim nam nie zależy na tym, żeby było jak najwięcej tego rolnictwa ekologicznego, tylko zależy nam na jakości rolnictwa ekologicznego, bo to są bardzo konkretne zobowiązania.
Budżet na rolnictwo ekologiczne w latach 2023-2027 wynosi około 905 milionów euro. Stawki płatności do hektara są zróżnicowane ze względu na status danej uprawy, to znaczy czy uprawa jest w okresie konwersji, czy też uprawa jest już ekologiczna. Stawki płatności wynosić będą od 1043 zł na hektar do 3105 zł na hektar. Natomiast w przypadku pakietu Małe gospodarstwa z uprawami ekologicznymi stawka płatności będzie wynosiła 1640 zł na hektar, a stawka premii za zrównoważoną produkcję roślinno-zwierzęcą 573 zł na hektar.
Żeby przejść taką transformację, przejść tak trudną decyzję, jaką jest przejście z konwencjonalnego rolnictwa ekologiczne, jest potrzebne wsparcie i jest mile widziane. Więc bardzo się cieszymy, że jest kontynuacja, że są nowe projekty, że jest wsparcie do wypasu, że jest wsparcie do bezpośrednich, jak i również w ramach PROW-u do gospodarstw ekologicznych. Liczymy na to, że będzie to wsparcie systemowe, dłuższe, z perspektywą dla rolników, że będą wiedzieli, po co to robią, że z czasem to wsparcie zastąpi po prostu rynek, który po paru latach nie tylko konwersji, ale również pewnego startu w produkcji ekologicznej pozwoli im potem żyć po prostu dostatnio i spokojnie we współpracy z polskimi przetwórcami.
W latach 2023-2024 będzie również kontynuowane wsparcie w ramach działania Rolnictwo Ekologiczne z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 tylko w zakresie zobowiązań kontynuacyjnych.
W tej chwili to jest czas ekologii, czas rolnictwa ekologicznego, które potrzebuje w głównej mierze dofinansowania, pokazania, że to działa. Tak? My w dzisiejszych czasach, gdzie walczymy z różnego typu przeciwnościami, smogiem, nawozami, ekologia nie wymaga aż tylu rzeczy. Bardziej zabiegów agrotechnicznych, profesjonalnych, precyzyjnych maszyn, żeby się rozwijać i świadomego konsumenta, który będzie tą ekologię szanował i kupował. To jest dla nas na dzień dzisiejszy ważne i te środki są nam wręcz niezbędne, żebyśmy mogli rozwinąć w sposób nowoczesny przetwórstwo, rolnictwo i również handel.
Dofinansowanie produkcji ekologicznej to dla rolników rekompensata za ciężką pracę w gospodarstwie.
Ja na przykład czasami spotykam się z młodymi ludźmi i oni tak mówią, dyskutują w mieście, po co te dopłaty dla rolników. Ale ja mówię, rolnik nie jest tylko producentem żywności. Rolnik też dba o, pielęgnuje krajobraz rolniczy, który jest bardzo ważny. Jeżeli on to robi w sposób właśnie ekologiczny, zrównoważony, to to życie w tym gospodarstwie jest o wiele bogatsze. Jest o wiele więcej organizmów tak zwanych edafonu, czyli tych, które żyją w glebie. Już nie mówię o tych widocznych dżownicach, ale o promieniowcach, o bakteriach, o różnych tak zwanych robakach, ale one powodują, że ta gleba żyje. Tak samo jak ta gleba żyje, to żyją na przykład dużo lepiej ptaki dziko żyjące. Dlatego jeżeli my dostajemy dotacje, to dostajemy dotacje dlatego, że po pierwsze jest więcej pracy, bo jeżeli my chcemy dbać o to, żeby nie było chwastów, poprzez różne zabiegi agrotechniczne dbamy, żeby tych chwastów było mniej, to jest po prostu dużo więcej pracy. Więc jakby z tego wynikają te dopłaty. Uważam, że dobrze, że rolnicy je dostają.
Rozwój rolnictwa ekologicznego oznacza korzyści wynikające z ochrony gleb, wód, zachowania różnorodności biologicznej i krajobrazu oraz zwiększenie dostępności i asortymentu żywności wysokiej jakości. Płatności w ramach interwencji będą stanowiły znaczne wsparcie finansowe dla gospodarstw prowadzących produkcję ekologiczną.